Dzień dobry. W ramach projektu Kręgosłup Bez Bólu przygotowaliśmy dla Państwa ćwiczenia terapeutyczne do wykonywania w trakcie przerw w pracy i w domu. Mamy nadzieję, że okażą się one pomocne w profilaktyce przewlekłych bólów kręgosłupa.
W dzisiejszych czasach odcinek szyjny jest narażony na wiele przeciążeń, nie tylko podczas pracy, ale również podczas wykonywania czynności dnia codziennego. Zaburzenia w napięciu mięśni szyi mogą powodować wiele niekorzystnych zmian. Pierwsze ćwiczenie, odcinek szyjny. Pozycja wyjściowa, pozycja siedząca. Kręgosłup wyprostowany. Rękę przykładamy do na wysokość oczu, a następnie wykonujemy ćwiczenie, że oddalamy głowę od ręki, cofając brodę do tyłu. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy. Odcinek szyjny, ćwiczenie alternatywne. Pozycja wyjściowa, pozycja stojąca. Bierzemy, podciągamy dłoń na wysokość oczu. Przykładamy delikatnie palce w kierunku nosa, a następnie wykonujemy ruch cofnięcia brody do tyłu i powrót do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy. Ćwiczenie na mięśni szyi, ćwiczenie drugie. Pozycja wyjściowa siedząca. Następnie pilnujemy tutaj pleców, łopatki delikatnie ściągnięte. Robimy ruch cofnięcia brody do tyłu, a następnie wykonujemy skręt w prawą stronę, powrót, następnie znowu cofamy brodę i skręt w lewo. Powtarzamy po pięć powtórzeń na każdą ze stron. Pilnujemy podczas ćwiczenia, żeby broda nie kierowała nam się w, do ramienia, tylko szła delikatnie do góry.
Odcinek szyjny, ćwiczenia alternatywne. Pozycja wyjściowa, pozycja stojąca, łopatki delikatnie ściągnięte, broda uniesiona. Następnie cofamy brodę do tyłu i wykonujemy skręt w prawo, powrót. Następnie znowu cofamy brodę i wykonujemy skręt w lewo. Powtarzamy po pięć razy na stronę. Pamiętamy, żeby w trakcie ćwiczenia podczas skrętu nie kierować brody w kierunku ramienia, tylko równolegle do niego. Ćwiczenia mięśni szyi, ćwiczenie trzecie. Pozycja wyjściowa siedząca, kręgosłup wyprostowany, łopatki ściągamy, broda delikatnie do góry i zaczynamy ruch. Cofamy brodę do tyłu w kierunku szyi, a następnie zginamy głowę w kierunku ramienia. Następnie robimy powrót. Znowu cofamy brodę do tyłu i kierujemy głowę w przeciwnym kierunku. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy na każdą ze stron. Odcinek szyjny, ćwiczenia alternatywne. Pozycja wyjściowa, pozycja stojąca. Kręgosłup wyprostowany, łopatki delikatnie ściągnięte, broda uniesiona. Następnie wykonujemy ruch przyciągnięcia brody do tyłu w kierunku szyi, a następnie zginamy głowę do ramienia. Następnie wracamy do pozycji wyjściowej i znowu przyciągamy brodę i zginamy do przeciwległego ramienia. Powtarzamy pięć razy na stronę. W trakcie ćwiczenia pamiętamy, żeby nie skręcać głowy, tylko żeby cały ruch był w płaszczyźnie czołowej. Odcinek szyjny, ćwiczenie czwarte. Pozycja wyjściowa siedząca, kręgosłup wyprostowany, łopatki delikatnie ściągnięte, Broda uniesiona, następnie kładziemy dłonie z tyłu głowy. Ruch wykonujemy odchylenie głowy do tyłu, wzrokiem patrzymy w kierunku sufitu, a następnie wracamy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy. Odcinek szyjny, ćwiczenie alternatywne. Pozycja wyjściowa, pozycja stojąca, kręgosłup wyprostowany, łopatki delikatnie ściągnięte, broda uniesiona. Następnie kładziemy dłonie z tyłu głowy. Ruch to wykonujemy pochylenie głowy do tyłu, opierając głowę o dłonie. Następnie wracamy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy.